W ogóle ta, ta bordo to jest tak piękny kolor. Ja nawet nie myślałam, że to będzie tak, tak niesamowicie twarzowe, słuchajcie. X dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć bordo. Nowa nasza bluzeczka Grav w tym kolorze. sto trzydzieści osiem w biuście, przypominam Wam, ta szerokość bluzki to sto trzydzieści osiem centymetrów. Ona się gładziutko, fajnie układa na różne style sylwetek, także możecie dziewczyny i szczupłe sobie brać i tęższe. Ja to lubię sobie zawsze tak, o, tylko ten dzióbek tu chowam, żeby było widać pasek albo górę od spodni. I kobietki, tutaj długość całkowita, zerkam sobie pięćdziesiąt dwa centymetry, w, w, tutaj w bicepsie, potem biceps to Wam tak spadnie w sumie, że na łokciu to jest taka odległość, czterdzieści sześć, więc one są, dziewczyny, takie pudełkowo-motylkowe. Normalnie się tu wkłada rękaw, nic się dziewczyny tutaj nie dzieje. X dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć bordo, fango. Już niestety listy rezerwowe, dziewczynki, przepraszam Was, ale, ale będę szybko uzupełniać. Ocean. Coś mi się wydaje, że ten kolor to będzie szaleństwo. Najwięcej zamawiacie właśnie koloru biała, do czarnych, ciemnych spodni albo kawowych biała. Dziewczyny, polecam. Ja akurat dzisiaj antagonistycznie do ciemniejszych kolorów tutaj bluzki, jaśniejsze spodnie. Beż, ale zobaczcie, jaki on jest ładny. On naprawdę jest bardzo przyjemny kolor, tak, i taki lekko perłowa jest ta tkanina w ogóle, tak bardzo leciutko, ale trochę taką odbija światło. I dziewczyny, kawa. Wybierajcie sobie, bo kolory są piękne, to jest taka wasza ukochana bluzeczka, natomiast tkanina jest świetna. Wiecie co? Ja tak sobie wymyśliłam, że to jest siostra, ta tkanina to jest siostra muślinu. <laughs> Taka wersja bluzkowa. Bardzo pięknie się i naprawdę nosi się super, także dziewczynom polecam Wam bardzo.